I po co komu siłownia?
No.
Dwa woreczki i tutaj przejść i gra.
Te. I jest ten sam efekt. A jeszcze człowiek coś zobaczy, a nie tylko szybę i kawałek żelastwa. Mamy piękne źródełko wody radonowej. Jesteśmy w radonowym kurorcie. Pan Sławek przyjechał tutaj na kurację. Czekał pół roku w kolejce, żeby dostać się na limitowany właśnie taki turnus leczniczy. W wyposażeniu taki przedmiot tutaj dziewięć siedemdziesiąt trzy, tak? Co to, Sławek, mamy?
Samo zdrowie, tak. Temperatura
Zawartości czego?
radonu w powietrzu.
Radonu w powietrzu. dziewięć sześćdziesiąt jeden, a przed chwilą ile było?
Było siedem.
siedem było, nawet spada, bo to w zależności ile szczyta. Fajny mamy taki, zobaczcie, z tyłu artefakcik. Tutaj, Sławek, jaką miałeś koncepcję, że co to jest?
Jakaś obudowa, może jakiegoś pasa transmisyjnego przekładni, albo jakiejś przekładni zębatej może, żeby było bezpieczniej.
No i pewnie tak właśnie było, żeby tam komuś ręki nie wciągnęło do środka i tak dalej.
Na oko.
Przy czym mogło być wtórne zastosowanie tej obudowy do tego, żeby zrobić takie korytko, bo zobaczmy, że to leży, ale wydaje mi się, że ktoś tutaj to położył. I jeszcze, Sławek, co dzisiaj cię czeka? Drabina?
Drabina i następny poziom.
Właśnie.
Jak, jak wejdę.
Drabina, Drabina Śmierci, tak się ona nazywa.
Czy ta drabina ma jakieś tradycje, że ją tak nazwano?
Nie, nie ma tak, ale tak ją nazywamy, bo jest taka lajtowa. W tym chodniku jest bardzo duże promieniowanie, naprawdę, takie naturalne.
Tak, dziewięć piętnaście mikrosiewerta.
Właśnie o to chodzi. Mamy tu żyły hornfelsów czasami. Na tych przyrostach. Głównie skałę jednak mamy granitognejsową i gnejsową, no ale te żyły hornfelsów tak się rzucają w oko, są takie czarne. To mamy pierwsze takie oznaki. Proszę zobaczyć, jak pięknie ten hornfels wygląda. O. Czarny, przy czym w tym rejonie hornfels niekoniecznie musi być czarny. Może być szary, nawet biały, siwy. O, i mamy te właśnie żyły. Proszę zobaczyć. Piękna rzecz.
Dosyć spora.
Mamy rekord w tym tutaj dziesięć.
Ile było szczytane? dziesięć. Proszę bardzo, że nie jesteśmy gołosłowni. Dziesiąteczka jest, jest. Także jest bardzo fajnie. Trzymaj, tu masz ładnego takiego hornfelsika.
Gdzie? Masz w ręku?
Tutaj na palcu.
A, widzę, dzięki.
Tam wydubałem. Dobra, lecimy dalej.
jedenaście.
jedenaście, proszę Państwa, jedenaście. Szczęśliwa jedenastka. Strefa dyslokacji i piękne łupki grafitowe. Świecą się tak na tłusto. Taki mają tłusty połysk, ale mają też taki srebrzysty troszkę, nie?
Tak, jest taki srebrzysty.
Jest takiego srebrzystego połysku. Tak. Tak. Idzie, idzie. I ta żyła jest taka ciekawa, zobacz. Taka inna jest ta żyła. Taka rdzawa, jakby tu jakiś wapień wskakiwał. Albo skarn. A w skarnie właśnie, Sławek, często naj... bardzo dużo minerałów występuje. Mamy strefę dyslokacji. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Odejdziemy do starej historycznej odnogi. Trzeba patrzeć pod nogi, bo jest pełno belek. O. Tak. I wapień się pojawia, o tak jak tutaj. Widzę tak. Jest żyła kwarcu, tu gnejs, gnejs i wapień w środku. Zobacz. Patrz, gnejs, mhm. gnejs, żyła kwarcu i wapień. Bywało lepiej czasami. Znowu węglan wapnia się wytrąca. Na ścianach. Spąg. Tu czujemy się trochę jak w piwnicy takiej, a tu jak w tunelu. Proszę bardzo, o to chodzi właśnie. Ten przekrój sztolni jest tutaj historyczny. Robota jeszcze niemiecka, bo sztolnia była też kopalnia powiększana w okresie P R L-u.
Mówię takimi tekstami lakonicznymi, ponieważ tak należy raczej mówić. Jak ktoś się za bardzo tak tematycznie w temat tutaj wdraża i przedstawia to na forum publicznym, to potem efekt jest taki, że takie obiekty są zamykane.
No tutaj jest obmurowane, wiem, to mogło pochodzić z innego miejsca.
Tak. No, no, no.
Ale takie zielonkawe, nie?
No to jakieś takie już mogą być jakieś naloty, ale mogą być też porosty jakieś, wiesz tam, glony czy coś takiego, wiesz.
Aha, okej, dobra, myślałem. Znaczy jest dużo tego.
No, bo to widzisz, że na takim tynku jest, nie, zrobiony.
No wiem, wiem, no, ta skała mogła być tutaj. No ale nie, nie, nie transportowaliby tego skądś, jak mieliby pełno, więc...
No. Zielony może być tak. Co może być zielone? Torbiernicik może być zielony.
No bo tego dużo tu jest.
Musisz przyłożyć licznik Geigera i zobaczyć, czy to nie jest torbiernit.
No chyba, że tak.
Dobra, idziemy. Chodź, tu mamy trochę obwału, więc uważaj.
Mhm.
Zobaczysz taki... O, wygląda to jak taka rura przeciwdeszczowa. No bo ta sztolnia poniekąd też pełniła rolę takiej odwadniającej tutaj, nie? Dlatego tak to wygląda. Widzisz, patrzę. Taka trochę ala klaustrofobia. Zobacz, widzisz?
Mhm.
O.
To działamy.
Działamy. Jesteśmy w komorze makaronowej. Mamy makarony na suficie. Bardzo ładne, proszę popatrzeć. Przeszpojewujemy się i robimy uderzenie tygrysa. A teraz czas na drinka i oszpejowanie się. Proszę bardzo. Mamy spa, mamy spa. Pan Sławek właśnie pokonuje już dwudziesty metr.
No tak będzie gdzieś.
Właśnie. I jeszcze zostało ci troszkę do góry.
Ale to się zmieni.
Proszę bardzo.
I czy ten korek tam jest? Nie, on jest niewidoczny jeszcze, nie?
Nie, korek jest niewidoczny. Zaświecisz sobie tam na górze, to zobaczysz. Ale liny już nawet brakowało, więc zrobiłem tak jak trzeba.
Pięćdziesiątka w bagażniku leży.
No. Widzisz? Dobrze, to łój sobie do góry.
Fajna rzecz, nie?
Super, świetna. Te szyby pochyłe też były takimi szybami do bezpieczeństwa, nie?
Bezpieczeństwa, żeby ludzie mogli wyjść.
Szybkiej ewakuacji.
Tak.
No tak, drabina
Tu jest, widzisz, tu jest na piękne oczy.
już jest ciulowa.
Tak. Dlatego tam też poniekąd... Jak tam wejdziesz do końca, to mi tam zaświeć, żebym widział. Dlatego tam wyżej już nie ciągłem, bo zobacz, co tam się dzieje.
Nie. Czy ja mogę stanąć na tym podejście?
Raczej nie stawaj na podejście.
Nie, na drabinie się trzyma.
Na drabinie, dlatego że drabina jest bardziej stabilna niż podest. Podest wychodzi na boki i ma inne już wektory siły.
Ja ci powiem tak, że tu jest fajnie i jeszcze trochę posiedział.
No. No ja wiem, że jest fajnie.
Teraz ja wiesz, jaki skrót myślowy dokonałem, a widzę jednak, że ja przepinam przyrząd.
No. Tak.
Ja muszę mieć kurwa linę na nie.
No, no, no właśnie. Ja sobie będę schodził jak z feraty po prostu.
Że, że ja muszę szantę kupić.
No.
Tak jak ty masz tego szanta.
Tak.
Bo ten szant jest jednak fajniejszym rozwiązaniem w takich sytuacjach.
Tak.
Rolka, rolką, rolka fajna, jak się bawisz gdzieś na skałkach, z góry zjazd, tam bajer, dobra.
Tak.
Albo do sztolni zjazd porządny.
Na skałkach rolek się nie używa, dlatego że wiesz, że na ósemek się używa i tych innych, bo rolka jest dodatkowym elementem ciężarowym, a wspinacz nie potrzebuje.
Tak, ja nie śmiałem. Tak, to prawda.
W jaskiniach się ten y, stosuje głównie rolki.
Także ta rolka nie, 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 nie fajna w tym momencie.
O, proszę bardzo.
Momento.
Uno momento. Jesteśmy w Spa Radonowym. Coś pięknego. Wracam tutaj co jakiś czas, żeby właśnie poddychać świeżym powietrzem. I takie tutaj mamy, nieprawdaż, Sławek?
Tak, tu jest po prostu powietrze, ono się unosi do góry, więc to jest powietrze z lat pięćdziesiątych.
To jest właśnie powietrze z lat pięćdziesiątych, ono tutaj stagnuje. I tutaj jest stały skład tego powietrza.
Już koniec?
I jeszcze troszkę tam.
Aż, już myślałem, że koniec.